Cześć, z tej strony Drops, w kolejnym odcinku Zagrajmy Wiedźmin dwa. Dobrze, wróciłem już z Verden. Jestem już tutaj za mgłą, czyli jestem już prawie że w obozie króla Henselta, no i właśnie idziemy. Y, coś tu się chyba stało. Co jest, Roche?
Dobrze, że jesteś. To Nilfgaardczycy nas zaatakowali.
O co poszło?
Kręcili się, gapili w mgłę, jakby na coś czekali. To zawołałem Fena, Silasa i jeszcze kilku. Kazałem Wes ubezpieczać nas z dystansu i poszliśmy z nimi pogadać. Grzecznie się pytam, czemu czarne psy tak się gapią w mgłę, a ci nic. Ale widzę, że gęby zawzięte. Powarkują coś tam w tym swoim paskudnym języku. Nagle z mgły wychodzi kobieta. Śliczna i ledwie żywa. Pada, a z jej dłoni wysuwa się niewielki przedmiot. Nefrytowa statuetka, nie większa niż dłoń dorosłego mężczyzny. Gdybym nie wiedział, że to niemożliwe, powiedziałbym, że to Triss zaklęta w posążek.
To możliwe. Kompresja artefaktowa. Gdzie ona jest?
Nie wiem. Dziewczyna warknęła na żołnierzy i się zaczęło. Czarni rzucili się na nas, a ona uciekła w stronę obozu.
Idę tam.
Idziemy z tobą. Zbierać się!
Nie no, z tą statuetką to jest możliwe, bo z tego co pamiętam, y, to Yennefer właśnie była w ten sam sposób zaklęta. Tam w jakimś swoim etapie życia. Dobra, wbijamy i szukamy Triss. Przynajmniej takiej zaczarowanej. Może jakoś Geralt będzie umiał ją odczarować, ale to się zobaczy. Dziwne. Nawet nie jest tak bardzo nic poniszczone. Wydawało mi się, że, wydawało mi się, że zobaczę coś takiego jak we Flotsam, wiecie, rozwalone wszystko, pali się i, i rozruba ogólnie. Co tu się dzieje? O, ta brama przedtem była zamknięta. Obóz Nilfgaardu i statek. O kurde. Odpłynęli.
Za późno.
Percival gotów do drogi?
Nie puszczą nas. Henselt ma swoje plany.
Nie obchodzi mnie Henselt. Shilard ma Triss, muszę ją ratować.
Nie możesz. Nie pozwolą nam odpłynąć, dopóki nie zdejmiesz klątwy, a na piechotę nie mamy szans. Gdyby chcieli jej śmierci, już byłaby martwa.
No to super.
Poza tym wiemy, gdzie się udał. Loc Muinne, Wiedźminie. Władcy i czarodzieje spotykają się w Loc Muinne, by radzić o losach świata. Tam znajdziesz Triss. Obiecuję.
Aha. A tu nie ma nic. W tych czarnych namiotach. Poszperam może tutaj, poszperam trochę, może tu coś znajdę. Jest. Mm, nic ciekawego. Dobra. Jakaś pieśń gonu. Jeszcze co ja to znalazłem? Aha, do zbroi. Nie, mam, iden-, mam dokładnie identyczne. Aha, i teraz i taka informacja. Zagrajcie sobie z tym kolesiem w kości, od którego wygraliśmy sztandar Burej Chorągwi. Superowy koleś. Wygramy z nim jeszcze raz, to się dostaje właśnie miecz księżniczki Ksenti. Bardzo mocny. W porównaniu z tym, co miałem, jest superowy. Więc opłaca się. Dobra, no to a tym statkiem to pewnie to jest nasz pewnie statek, no nie? U. Chyba jednak nie, ale to... Chyba tam mogę zejść nawet. Chyba jednak nie, może w późniejszym etapie roz-, rozgrywki. A póki co idziemy do Henselta. Zobaczymy, czy nam powie coś ciekawego.
Król Henselt cię oczekuje.
Żartujesz. O, widzę, że już go wyleczyli.
Nareszcie. Masz włócznie Sabriny?
Nie tylko. Zdobyłem wszystkie artefakty.
Nie pożałujesz tego. Chodźmy odprawić gusła.
Tak już? No dobra. To chodźmy.
Tu zginęła.
I tu naświniła.
To złe miejsce. Płomienie świec potęgują wrażenie.
Ludzie pogłupieli! Ktoś powiedział, że ta suka to męczennica i palą jej świeczki.
Muszę zobaczyć to miejsce z dalszej perspektywy.
Ech, podczas egzekucji stałem na tamtym wzgórzu. Pokażę ci gdzie.
Aha, tutaj pewnie, dobra. Ogarniam. No, piękny widok. Nie ma co. A, muszę na niego poczekać. No dobra. To ja...
No.
Płaski teren. To dobrze.
Boisz się, że cię nogi rozbolą?
Musisz, panie, narysować dookoła stosu runiczne znaki ochronne.
O ile pamiętam, magicznymi znakami zajmują się wiedźmini, nie królowie.
To ważne, królu, abyś sam narysował ten krąg.
Ważne dla kogo?
A jak myślisz? Sabrina przepowiedziała twoją śmierć.
Dobra, powiedz, jak to będzie wyglądało.
Żeby zdjąć czar, musimy odwzorować wydarzenia sprzed trzech lat.
Jak chcesz odwzorować wydarzenia, jak połowa z tych, co brali w nich udział, dawno gryzie ziemię?
Chodzi o energię tego czasu. Energię tej, która rzuciła klątwę połączoną z energią tego, na którego klątwa została rzucona.
Pfu!
Kiedy narysujesz znaki, pojawi się duch Sabriny.
Wskrześ tę sukę. Z przyjemnością wbiję jej dzidę w...
Pamiętaj, że musisz wbić włócznie dokładnie w to samo miejsce, w które wbił ją żołnierz. Tylko wcześniej, zanim czarodziejka zakończy zaklęcie.
Dziurę znajdę. Ale skąd mam wiedzieć kiedy?
Kiedy zrozumiesz, że klątwa dotyczy ciebie, uważaj, bo to nie musi być twoje imię.
To wszystko?
Nie, ale reszta należy do mnie. W trakcie egzorcyzmu mogą pojawić się upiory.
Mogą, czy się pojawią?
Zależy od aury, jaką Sabrina posiada w zaświatach.
Po mojemu duchy nie cierpią tej pizdy. Dobrze. Mów, co mam rysować i miejmy to za sobą.
Ty, panie, musisz zejść na dół.
A ty?
Będę tobą kierował. Stąd mam dobry widok.
No. Yy, dobra. I teraz po prostu musimy narysować takie, z tego co tu piszę w poradniku, bo sobie go teraz przyniosłem, bo wiem, że już ten moment kiedyś przechodziłem i to po prostu muszę znać kolejność tego wszystkiego. I musimy tu narysować kształt czaszki kozła wpisanej w okrąg. Jakieś takie brednie. I teraz tak, zaczynamy od czarciego koła. Yy, koła, tak.
Królu, idź w stronę czarciego koła! Mm, coś pokręciłem.
Jak to nie?
Zacznijmy od początku!
Aha, może jak zaczynamy, to znaczy, że on tam jest. Moment.
Królu, idź w stronę czarciego koła! Mm, coś pokręciłem. Zacznijmy od początku!
Aha, no to chodźmy do skamieniałego chleba.
Panie, syp proszek w stronę skamieniałego bochna chleba!
Dobra. Yy, czarne świece.
Panie, kieruj się w stronę czarnych świec!
Dobra, czaszka kozła.
Królu, kieruj się w stronę czaszki kozła!
Teraz tak, wypalone drzewo.
Teraz w stronę wypalonego drzewa!
Nie no, w sumie ładny symbol się układa. Jakby ktoś wiedział, co gdzie jest, to sobie powinien dać radę. Jeśli ma taki zmysł artystyczny. Ja go nie mam, więc tutaj się wspomogę tym, żeby was też tak nie zanudzać. Yy, krucze truchło.
Panie, szukaj w kręgu kruczego truchła!
I teraz tak. Skwaśniałe mleko. Ale jeszcze mogę takie coś zrobić, dobra.
Panie, teraz syp proszek! Kieruj się w stronę kamiennej miszy!
I ostatnie, czyli czarcie koło. Czyli tam, gdzie zaczynaliśmy.
Królu, idź w stronę czarciego koła! Usyp królu duży, równy okrąg w pewnej odległości od stosu.
No i pięknie.
Wyszło mi doskonale! Aż szkoda, że wiatr to rozniesie po polach.
Zła moc klątwy pochodzi od ognia. Ogień to potęga trudna do okiełznania, a ten miał dodatkową moc. Trawi ciało rzucającej zaklęcie.
Przestań snuć, jak to mówi Det Fat na Smagorię, o tym, jaka to była wielka czarodziejka.
Dobra, Igni.
No na buty sobie uwalałem.
Pozostań w kręgu, panie.
Śmierdzi ten proszek jak krasnoludzkie łajno.
Ciekawe, z czego to jest. No. O, jest, działa. No to zaczynamy. Są i upiory. A, jest Sabrina.
Zaczęło się. Masz dzielnych wojaków, panie.
Boją się upiorów jak każdy. Kurwa, ile tego jest!
Spokojnie, królu. Chronią nas magiczne runy. Upiory nie przedostaną się przez zaporę.
Ludzi się nie boję, ale to skurwysyństwo działa mi na nerwy.
Dopóki nie wyjdziesz poza runy, jesteś bezpieczny.
Co mam robić?
Kiedy czarodziejka cię nazwie, musisz okazać łaskę i skrócić jej męki włócznią.
No.
Przerwałeś krąg! Upiory się przedostaną.
Co robimy?
No to super.
Zajmę się nimi, a ty kończ egzorcyzm, królu.
Bądź przeklęty, Henselcie!
No dalej!
Poprzez krew i ogień! Niechaj się stanie! Poprzez krew i ogień! Niechaj nieboskłon przetnie spadająca gwiazda, znacząc swą śmiertelną drogę krwawym warkoczem!
No przebijaj to! Przebijaj ją, już cię nazwała i przeklęła przecież.
Głupcy! Niechaj zwodzeni będą złotem rybich łusek zaklętych w kwadraty! A jednorożec pogwałci tysiącletnie prawa!
Dobra.
Poprzez ból i potęgę płomienia pożerającego powietrze!
Tylko jednego.
Poprzez zwęglone kości niewinnych! Niech się spełni przepowiednia!
Teraz, Henselt!
No daję, szybko. No wbijaj te włócznie. No, ka to było. Tylko dobrze to wbij. Szybciej. I co, udało się?
Udało się.
No.
Jesteś pewien?
Pewien jestem tylko tego, że krasnolud przejdzie między nogami trola. Na palcach. Myślę, że dobrze poszło.
Dobrze dla mnie, dobrze dla ciebie. Gorzej dla Aedirn.
No.
Zdjęcie czaru zawdzięczasz wielkoduszności Saski. Powinieneś królu wysłać poselstwo z podziękowaniami.
Podziękuję jej osobiście, jak zdejmiesz klątwę z pola bitwy.
To będzie dużo trudniejsze.
Wierzę w ciebie, a wiara czyni cuda.
Potrzebuję artefaktu symbolizującego wiarę.
Wiem, wiem, Detmold wspominał, dam ci ten medalion. Ale najpierw muszę się napić. Chodźmy do namiotu. Wytoczę najlepsze wino. Zasłużyłeś na nie.
No, i przynajmniej król jest zadowolony. O, i nowy poziom. O, nawet dwa talenty, no proszę. Może teraz już dostaję dwa, bo już ostatnio też tak miałem. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Żywotność, redukcja obrażeń. Tak, o tego jeszcze nie mam, fajnie miałbym. Tego też nie mam zresztą. Dobra, wezmę sobie to. I może to z żywotnością. Albo nie, bo tutaj też dostanę żywotność, jeszcze dostanę redukcję obrażeń. Dobrze. Chyba że dostałem aż dwa poziomy za jednym razem, no nie? Dobra, to widzimy się za chwilę w namiocie króla Henselta.
Dobra, dostałem się już do obozu. To idziemy do króla Henselta. Po drodze się nic nie wydarzyło, więc trochę szkoda. I szkoda, że nas nie przeteleportowało tak samo jak na miejsce kaźni. A to kto?
Król jest zajęty. Wróć wieczorem.
E, no chyba sobie żartujesz.
Nie wiem, kim ty kurwa jesteś, ale mam nadzieję, że cywilem.
No chyba nie. Idziemy do Detmolda.
Dziwoląg.
Rozmawiałeś z królem?
Informacja o odcięciu od klątwy szczególnie go uradowała.
Doskonale. Będę potrzebował medalionu kapłana Kresta. Słyszałem, że...
Nic ci nie da, dopóki nie... Tak po prawdzie go rozumiem.
Daj spo...
Ot...
No dobra, to już było.
Bywaj.
To muszę poczekać do wieczora. No to medytacja i... Już.
Barany.
Dobrze, że jesteś. Dziś rano przybył do mnie posłaniec z Redanii. Czytaj.
Orzełek, Polak.
<clears throat> Król Redanii, Radowid Piąty, syn Wizimira, dziedzic.
Do rzeczy.
Chodzi o to, że to nie jest prawdą, jakoby Temeria po śmierci króla Foltesta, dziedzica... Nie jest prawdą, jakoby Foltest nie pozostawił prawowitego spadkobiercy.
Kto dziedziczy?
Królowa Adda, córka króla Foltesta, żona Radowida...
Adda? Wszyscy wiedzą, że to dziecko Foltesta i jego siostry. Poza tym, o ile dobrze pamiętam, to ciąży na niej jakaś klątwa. Mam rację, Wiedźminie?
Yy, nie ma problemu.
To prawda, córka Foltesta była strzygą, ale udało mi się zdjąć klątwę. Inaczej Radowid nie wziąłby jej za żonę.
Wydaje mi się, że zdejmowałeś tę klątwę dwa razy.
Klątwa została zdjęta, wasza wysokość.
Chciałbym w to wierzyć. Adda może znowu zasmakować w ludzkim mięsie. Przekaż królowi Radowidowi, że nie będę honorował tytułem królewskim potwora, jeżeli Redania nie chce... Co tam się do cholery dzieje? Straże!
Co jest? O kurde. Wiedźmini. Królobójcy. No chodź. Tym razem się już tak łatwo nie dam. Kurde, masz dwa miecze. Szkoda, że my tak nie możemy. To by było coś fajnego. Widzę, że wyrżnął wszystkich. A gdzie jest Detmold?
O kurde, jest ich dwóch, no to super. Egan i ten drugi. Nie pamiętam, jak on się tam nazywał, ten drugi. Kurde, do są przydałaby się to... To takie super rozwalanie, tylko nie wiem, czy to działa na takich bossów jak oni. Jest dobrze, jeden nie żyje. Pięknie. Miło, że zrobili taką fajną cutscenkę. No, Detmold, nareszcie. A nie, nie Detmold, a Sheila. Właśnie, nie widziałem jej ten. Ona była niby podczas z Detmoldem i z Henseltem, jak byli u Saski, a teraz, e, potem jej jakoś nie było. No miło.
Co to za jedni?
Chcieli mnie zabić. Mnie! <laughs> Głupcy! Wiedźminie, musimy porozmawiać. Detmold twierdzi, że potrzebujesz tego medalionu. Uratowałeś mi życie, a ja nie jestem niewdzięcznikiem. Choć tak o mnie mówią.
Szkoda, że nie udało się wziąć któregoś z nich żywcem.
Nie płacz, de Tancarville. Są metody, by rozwiązać język nieboszczyka.
Znam te metody. Nekromancja jest zakazana.
Póki Rada i kapituła nie istnieją, właściwie ciężko powiedzieć, czy cokolwiek jest zakazane. Co wasza wysokość na to?
Chcę wiedzieć wszystko. Jak będziesz musiał wychędożyć tego trupa, zrób to.
Ależ panie, nekromancja to gałąź magii, traktująca...
W dupie to mam. Do roboty!
Ja do tego ręki nie przyłożę.
Jak to mówią prości ludzie, baba z wozu, koniom lżej. Wiedźminie, będę potrzebował twojej pomocy. Wiesz, gdzie mnie szukać.
I tak ciągle. Jestem królem! A ta boczy się idąca, jakby jej byle pachołek łapę pod kieckę wsadzał.
Dobra.
Nie każdy czarodziej przypomina Detmolda. Nie każdy lubi babrać się w trupach.
Gówno mnie obchodzi, co komu smakuje. Idź. Detmold już pewnie obgryza paznokcie z niecierpliwości.
No dobra. Gdzie jest Detmold? Dobra, pogram sobie trochę dłużej, bo naprawdę znowu zaczyna się coś fajn-, dziać coś fajnego. Yy, Detmold. Aha, on gdzieś tam poszedł. No, tylko jak oni się tu przedostali w ogóle, bo tu widzę, że strażnicy sobie tu stoją jak gdyby nigdy nic. No ale w sumie mógł przejść od drugiej strony, albo nie wiem co tam jeszcze porobić.
Strach trochę przeciw świętej ruszać.
Nasłuchałeś się wrażej propagandy.
Dobra, nie biorę tych, tych mieczy i tego wszystkiego.
A jeśli ona naprawdę namaszczona przez bogów dziewica? Niech cię głowa nie boli.
Okej, to chyba tutaj. Chodźmy.
Geralcie z Rivii, gotowy na wycieczkę swojego życia?
Beze mnie sobie nie poradzisz?
Błękitny sen Han Marwyna uśmierciłby zwykłego człowieka, no ale ty jesteś mutantem. Musisz wypić miksturę zwiększającą wydolność serca i wzmacniającą żyły. Najlepiej jakby jeszcze miała właściwości halucynogenne. To może wzmocnić wizję.
Krakwa powinna wystarczyć.
No to rozumiem, że to mamy, nie?
Zażyłeś mikstury wzmacniające? Bo wyglądasz normalnie. Głupio by było, gdybyś się przekręcił.
Jeszcze nie. Muszę się przygotować. Krakwa powinna wystarczyć.
Aha. Ja mam tą krakwę? Ym... Moment, bo muszę ogarnąć tą krakwą. Yy, medytacja. Yy, alchemia. Gdzie ta krakwa cała? Mhm, no to miło. Tylko co teraz? Mm, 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 mm. Yy, no to cofamy. Yy, dobra, to... No tak, ja mam się tak jakoś babrać, jeszcze to kończymy ten odcinek i zrobię sobie to w następnym. Tak więc do usłyszenia w kolejnym odcinku Zagrajmy w Wiedźmin dwa.